Lutego, mamy już przełom miesiąca. Kończymy z pogodą wyżową, zaczynamy już teraz pogodę niżową, więc kolejne fronty atmosferyczne, kolejne strefy opadów deszczu i silniejszych porywów wiatru, ale zanim to nastąpi, jeszcze zerkamy sobie na obserwacje, bo obserwacje na niebie potrafią być piękne, tym bardziej, że w sytuacji, gdy zbliża się do nas front atmosferyczny, przede wszystkim front atmosferyczny ciepły, to przed tym frontem atmosferycznym mamy na początku chmury piętra wysokiego, między innymi chmury Cirrus, i one potrafią przyjmować naprawdę bardzo ładne kształty. Do tego jeszcze podczas zachodzącego słońca jeszcze ten kolor wydobywa to piękno tych chmur. Tutaj mamy jedne z chmur, które zostały zaobserwowane i zdjęcie zostało wykonane oraz opublikowane na stronie sieci obserwatorów burz. Jeśli chodzi o inne zjawiska, no to oczywiście zjawiska optyczne, tym razem obserwowane na Mazurach. Te zjawiska optyczne też związane są z chmurami piętra wysokiego. W pogodzie wyżowej, szczególnie gdy zbliża się zmiana pogody, to te zjawiska oczywiście łatwiej zaobserwować. No i jest powiedzenie Cirrus na niebie, pogoda się, dopiszcie w komentarzu. No i przenosimy się oczywiście na wybrzeża Norwegii, ponieważ tam jest dziś, w momencie nagrywania zbliża się sztorm Ingunn. I tutaj trzeba zwrócić uwagę właśnie na niego, bo wygląda fantastycznie, wygląda fenomenalnie, ale takie ukształtowanie świadczy o sile tego sztormu, o głębokości tego niżu i o bardzo silnych porywach wiatru, szczególnie tutaj w tym obszarze, który ja Wam pokazuję. Więc te porywy wiatru tam na pewno będą bardzo silne i trzymamy kciuki, żeby tam za wiele się nie działo. No a co się dzieje u nas w pogodzie? Jeśli chodzi o Polskę, no to mamy przede wszystkim zachmurzenie piętra niskiego, piętra średniego, na krańcach południowo-wschodnich pozostałości po froncie atmosferycznym i kolejny front atmosferyczny, który oczywiście zbliża się do nas, a związany jest właśnie z tym niżem Ingunn. Tylko w przypadku Polski te porywy wiatru oczywiście będą słabsze. Nie dotyczy to Morza Bałtyckiego, ponieważ w okolicach Morza Bałtyckiego tam powieje mocniej, z racji tego, że kierunek wiatru jest na tyle ułożony, że odpowiednio ułożony, że nie będzie miał żadnych barier i będzie nam się tutaj oczywiście rozpędzał. Kolejna rzecz, zbliżamy się przede wszystkim do Polski. No i mimo tego, że ten front atmosferyczny, który przemieszczał się przez Polskę, opuszcza nasz kraj, to zachmurzenie mamy praktycznie w całej Polsce. Pogoda troszkę zgniła, niestety lokalnie tylko występowały przejaśnienia i występują też opady deszczu Te opady deszczu przede wszystkim w Polsce północno-wschodniej są to bardzo słabe opady deszczu bądź mrzawki powoli zanikające. Na pozostałym obszarze nie powinno być żadnych opadów. No i podsumowanie 31 stycznia i widzimy, że najwyższe temperatury występowały w Szczecinie, Bielsko-Białej, Świnoujściu, tam ponad 8 stopni Celsjusza. Najniższe Zakopane, Śnieżka, Kielce, tam odpowiednio minus 7,5 stopnia Celsjusza, minus 5,2 i minus 4,3 stopnia Celsjusza. Następnie opady. Opady bardzo słabe, pół milimetra, przede wszystkim to raczej opady gdzieniegdzie mrzawki, Koszalin, Kołobrzeg, Resko. Tam mniej niż pół milimetra opadu. Najsilniejsze porywy wiatru Śnieżka 108 km na godzinę, więc fani pogody mogą napisać, że jest wichura. Petrobaltic Beta oraz Ustka, tam powyżej 60 km na godzinę. No i sytuacja baryczna na noc i na 1 lutego. Jak widzimy, nadal mamy wyże, które stacjonują w Europie Południowej i Południowo-Zachodniej, wyż Frank, wyż Enno i Sztorm Ingunn. Ten sztorm Ingunn bardzo szybko będzie przemieszczał się w kierunku północnej części Półwyspu Skandynawskiego, powolutku się wypełniając, przynosząc tam silne opady deszczu, bardzo silne porywy wiatru, lokalnie również burze. Oczywiście on wpłynie na pogodę w Polsce za sprawą frontu atmosferycznego, też wzrośnie prędkość wiatru. Temperatury w Europie, przede wszystkim Europa Zachodnia, tam temperatury dosyć wysokie, Portugalia, Hiszpania, ale również Francja, Wielka Brytania nadal z tymi temperaturami dosyć wysokimi. U nas w Polsce standardowo, o czym za chwilę. Dalej, jeśli chodzi o porywy wiatru, tak jak wspominałem, najsilniejsze będą w Norwegii. Środkowa, północna część Norwegii, tam powyżej 100 km na godzinę wraz z przemieszczaniem się sztormu Ingunn. W Polsce północnej przede wszystkim 60-70 km na godzinę, nad Bałtykiem do 80 bądź 90 km na godzinę. W dniu jutrzejszym, czyli w czwartek, przez Polskę będzie przemieszczał się front atmosferyczny chłodny, związany właśnie z systemem frontów, który znów jest związany z niżem Marguerite, a więc tym sztormem Ingunn. Tylko tak jak przypominam, w Polsce te porywy wiatru nie będą tak silne. W nocy ciśnienie atmosferyczne będzie spadać, w Polsce północnej spadnie do 1011 hektopaskali, w Polsce południowej do 1025 hektopaskali. Opady deszczu bardzo słabe nadal będą występowały w Polsce wschodniej, północno-wschodniej, następnie też również południowo-wschodniej lokalnie. Tam mogą być to opady marznące, więc uwaga, bo sytuacja na drogach może być trudna. Front chłodny wejdzie od Polski północno-zachodniej do Polski centralnej, dotrze około godziny 8-9 rano. I w północnej części tego frontu, przede wszystkim województwo warmińsko-mazurskie, tam będziemy mieli opady deszczu ze śniegiem, bądź śniegu, bo tam te temperatury będą trochę niższe. No jeśli chodzi o temperatury, to w pierwszej części nocy w Polsce centralnej do 4 stopni Celsjusza, ale tam szybko te temperatury spadną i nad ranem będzie tylko 1 stopień Celsjusza. Najzimniej oczywiście krańce południowe minus 2 stopnie Celsjusza, na pozostałym obszarze od 1 do 3 stopni Celsjusza. Porywy wiatru najsilniejsze na wybrzeżu oraz w gminach przybrzeżnych. Ten wiatr będzie się wzmagał, także do rana najsilniej będzie wiał na krańcach północnych województwa zachodniopomorskiego i pomorskiego do 85 km na godzinę. Wiatr będzie wiał z południa w kierunku północnym z odchyleniem na północny wschód. No i mamy czwartek. Jeśli chodzi o czwartek, ciśnienie nadal powolutku będzie spadało w Polsce północnej, tam do 1010 hektopaskali, szczególnie Polska północno-wschodnia, Polska południowo-zachodnia 1027 hektopaskali, tam to ciśnienie powolutku zacznie wzrastać. Front atmosferyczny przemieści się bardzo szybko z Polski północno-zachodniej przez Polskę centralną po Polskę południowo-wschodnią. Na krańcach południowych trudne warunki na drogach, tam opady deszczu, deszczu ze śniegiem, marznącego deszczu, opady deszczu, deszczu ze śniegiem również w Polsce północno-wschodniej, dlatego tam również warunki na drogach będą trudniejsze. Za głównym frontem atmosferycznym będzie przemieszczała się strefa konwekcji i szczególnie w Polsce północno-wschodniej będą występowały komórki konwekcyjne i nawet burze, o czym też za chwilę powiem. Temperatury zaczną wzrastać w pierwszej części dnia do godziny 13-14 w Polsce zachodniej dotrą do 6 stopni Celsjusza, potem po południu znów zaczną spadać. Najniższe temperatury nadal w Polsce południowej, Zakopane minus 10, minus 11 stopni Celsjusza, natomiast na krańcach południowo-wschodnich minus 2 stopnie Celsjusza. Temperatura odczuwalna najwyższa w Polsce zachodniej do 3 stopni, najniższa w Polsce wschodniej do minus 3 stopni Celsjusza. No i w dzień porywy wiatru nadal zaczną przyspieszać, szczególnie w Polsce północno-zachodniej, województwo zachodniopomorskie, pomorskie, na wybrzeżu 80, 90 do 100 km na godzinę, nad Bałtykiem do 100 bądź 110 km na godzinę. W drugiej części dnia będzie przemieszczała się strefa silnych porywów wiatru o prędkości do 60 bądź 70, lokalnie 80 km na godzinę wraz ze strefami konwekcji oraz ewentualnymi burzami w Polsce północno-wschodniej w szczególności. Wiatr będzie wiał z zachodu w kierunku wschodnim z odchyleniem na północny wschód. No i te burze. Szansa na te burze występuje przede wszystkim w Polsce północno-wschodniej, szczególnie w godzinach popołudniowych i wieczornych. Energia potencjalna dostępna drogą konwekcji będzie w szczególności w województwie warmińsko-mazurskim oraz po części podlaskim. Może być to od 50 do 70 bądź 80 Jouli na kilogram. Tutaj widzimy jeszcze maksymalną odbiciowość i województwo warmińsko-mazurskie może mieć największe szanse na te burze bądź na te zjawiska konwekcyjne. Ja na pewno będę to oczywiście obserwował, tym razem z Poznania, bo jestem aż w Poznaniu, więc widzicie, jak to jest. Człowiek jedzie gdzieś w delegację, a burze się pojawiają w jego regionach. Standardowo. Sieć obserwatorów burz wydała ostrzeżenie burzowe z tym związane właśnie w Polsce północno-wschodniej, szczególnie północna część województwa warmińsko-mazurskiego oraz województwa podlaskiego. Tam niewielkie zagrożenie burzowe ze względu na te komórki konwekcyjne, które mogą się przemieszczać z północnego zachodu w kierunku południowo-wschodnim. Obszar okalający, czyli ten zielony, marginalne zagrożenie burzowe. Kolejne ostrzeżenie sieci obserwatorów burz to silny wiatr. Silny wiatr na wybrzeżu województwa zachodniopomorskiego, inaczej pomorskiego oraz na części wybrzeża województwa zachodniopomorskiego stopnia drugiego od 90 do 110 km na godzinę. Strefa okalająca koloru żółtego to 70 do 90 km na godzinę. Oczywiście tereny górskie również z prędkością od 70 do 90 km na godzinę. Wszystkie ostrzeżenia oraz informacje znajdziecie na stronie sieci obserwatorów burz obserwatorzy.info, na którą serdecznie zapraszam. Biomet będzie w całym kraju niekorzystny, więc nie będziemy się zbyt dobrze czuć. Ostrzeżenia IMGW na najbliższą noc to silne porywy wiatru dla północnej części województwa pomorskiego oraz krańców północno-wschodnich województwa zachodniopomorskiego, stopień drugi od 85 do 115 km na godzinę oraz stopień pierwszy dla pozostałych północnych regionów województwa zachodniopomorskiego oraz pomorskiego. Tam w porywach od 70 do 85 km na godzinę, opady marznące w okolicach Nowego Sącza i Krosna, dlatego tam trzeba oczywiście uważać. W dzień ostrzeżenie przed silnym wiatrem zostanie rozszerzone, stopień drugi zostanie zwężony dla północnej części województwa pomorskiego, natomiast stopień pierwszy dla całego województwa zachodniopomorskiego, pozostałej części województwa pomorskiego oraz północnego zachodu województwa warmińsko-mazurskiego. Tam trzeba będzie uważać. Oblodzenia będą możliwe w Polsce południowo-wschodniej, centralnej oraz wschodniej, a to będzie związane z tymi opadami deszczu ze śniegiem, a lokalnie też śniegu i temperaturami zbliżającymi się do zera bądź delikatnie spadającymi poniżej zera, więc na drogach trzeba uważać. No i właśnie na drogach w Polsce południowo-wschodniej, centralnej, północno-wschodniej oraz północnej mogą być trudne warunki, więc tutaj zalecam ostrożność. Jeśli chodzi o ostrzeżenia hydro, nadal trudne warunki hydro, szczególnie w Polsce północno-wschodniej, w okolicach Siedlec, Bug, przede wszystkim Polska centralna i północno-zachodnia oraz wybrzeże z racji silnych porywów wiatru z północnego zachodu. Znaczy reszta informacji oczywiście na stronie IMGW.
Opady w piątek nadal w Polsce wschodniej, południowo-wschodniej przelotne deszczu ze śniegiem oraz śniegu, natomiast od Polski północno-zachodniej zaczną wchodzić opady deszczu. Słońca raczej mało bądź wcale. Najcieplej w Polsce południowo-zachodniej do 5 stopni Celsjusza, w Zakopanem jednak minus 9 stopni Celsjusza. Na pozostałym obszarze od 0 do 2 bądź 3 stopni Celsjusza. Wiatr w piątek już słaby, od 30 do 40 km na godzinę, na wybrzeżu do 50 km na godzinę. W sobotę opady prawie w całym kraju będą wędrowały z zachodu w kierunku wschodnim. W województwie podkarpackim przede wszystkim trudne warunki na drogach, ponieważ tam będą występowały opady marznące, ale temperatury mocno wzrosną do góry. Strefa ciepłego powietrza wejdzie aż do Polski centralnej, lokalnie na zachodzie 7 do 8 stopni Celsjusza, Bieszczady, bastion chłodu minus 2 stopnie Celsjusza. No i porywy wiatru znów zaczną wzrastać od 40 do 50 km na godzinę, na wybrzeżu 60, 70 do 80 km na godzinę. Dzięki za to, że oczywiście oglądaliście tą prognozę pogody. Kolejna prognoza będzie w dniu jutrzejszym. Zapraszam Was serdecznie do subskrypcji naszego kanału.